Siemanko, z tej strony Władca Monet, kanał Sami Wiecie Jaki. Generalnie jesteśmy na NBX-ie i wraz ze mną to jest CEO Cashify, Kuba. Cześć Kuba.
Witam serdecznie.
Kubuś, co tam nowego w Cashify'u?
Co nowego? Nowe jest to, że wymyśliliśmy fajny pomysł na... Wymyśliliśmy fajny pomysł, nie wiem, czy to w ogóle po polsku jest. W każdym razie, jeżeli ktoś ma dobry wzrok, to może zobaczyć takiego malutkiego robocika, chociaż nie takiego malutkiego, no wielkości...
Jest.
Czego to powiedzieć? No taki... No, inaczej, na pewno widzieliście takie samochodziki, które jeżdżą i dowożą jedzonko. To po Warszawie, właśnie w trakcie NBX-a jeździ nasz robocik, który, brzydko mówiąc, nagania na Cashify. To jest taki, tak, ciekawy sposób, nowy sposób na marketing. Chcemy to puścić na całą Polskę, żeby sobie właśnie przez kilka dni ten robocik jeździł. Jest bardzo słodki. Jest bardzo słodki. Nazwaliśmy go Keszuś chyba. Z tego co pamiętam, muszę sobie przypomnieć, bo miało być kilka różnych nazw. Kashito, żeby rozwoził z tequilą od razu hajs. Jest Keszuś. Także no, to jest Cashbot, ale cashbot takie, wiesz, takie twarde, a jednak, wiesz, tak lubimy zmiękczać te.
Ja bym to nazwał chyba, wiesz co, cashbot. Cashbotem.
Jest tak słodki, że ciężko go nie nazwać jakimś keszusiem, nie? No i tak, i z nowości to chyba tyle. Chociaż popchnąłem temat bramki płatniczej, no i mam nadzieję, że w niedługim czasie będziecie mogli kupić w e-commerce, płacąc CashPayem. Nie wiem, ile to będzie kosztowało, ale będzie można zapłacić w końcu krypto, no. Z nowości to tyle, bo wiesz, ciężko jest coś nowego.
No, a ja słyszałem tam już mojej tutaj generalnie, że tak powiem, moja agencja wywiadowcza Krypto Wywiadu, pamiętaj, szpiedzy nie śpią, a słyszałem o jakimś rozwoju dotyczącym punktów w różnych miastach w Polsce.
A, no tak, powiem ci tak, jest tak dużo tych nowości, że ja, wiesz, wyłapuję te nowości, które mam w głowie w ostatnim czasie. Tak, otwieramy Bydgoszcz, otwieramy Kępno, otwieramy Gdańsk na nowo w fajnym miejscu w budynku LOT-u, więc lecimy to the moon.
A, to na ATH.
Tak, lecimy na ATH.
<laughs>
Co jeszcze? Brakuje nam Olsztyna, brakuje nam Częstochowy. To są w sumie chyba miasta, które nam zostały. Więc jeżeli któryś z widzów miałby ochotę podziałać z nami, to zapraszamy. Tak. No i jeszcze najprawdopodobniej.
A to zaraz do tego przejdziemy, poczekaj, to zostawmy jako niespodziankę dla widzów.
Dobra. Dobra.
Jeszcze zapytam się o statystyki. W związku z tym, że jakby no mamy taką swoistą nudę na rynku, nastroje są, no bym powiedział tak średnio na jeża, no nie może wszystko ciągle rosnąć. Jest teraz pytanie, jak z cashowaniem się u ludzi? Czy przez to, że oni się, jest taki słaby nastrój, to oni się mówią, dobra, bo runie niżej, to cashujemy, czy jednak generalnie
Słabo.
Nie, raczej ludzie czekają. W samych kantorach, tak jak bardzo byłem zadowolony z lutego, marca i kwietnia, tak maj się zapowiada kipsiutko. Także jeżeli chcecie więcej ciasteczek, to proszę przychodzić wymieniać, bo pieniążków trzeba dosypać do marketingu.
No, więcej ciasteczek, więcej dupę, bo na reklamach Cashify też możecie znaleźć się. <laughs> No, wiadomo, o co chodzi. I teraz poruszam pytanie, właśnie jak jesteśmy przy szpiegach, przy agencjach wywiadowczych, krypto i tak dalej. Słyszałem o pewnym evencie, takim pewnym evencie, który ma się pojawić i ma się nazywać Cashify.
<laughs> Tak. Cashify ma być częścią, to chyba nie było jeszcze oficjalnie, Cashify ma być częścią konferencji krypto, którą będziemy organizować.
Okej.
Pomysł jest, aby... Kurczę, jesteś chyba pierwszą osobą, której to mówimy publicznie, także gratulacje.
A, dziękujemy, dziękujemy.
I czuję się zaszczycony, że mogę to powiedzieć.
A i wzajemnością. <laughs>
Planujemy w połowie października najprawdopodobniej zrobić konferencję krypto, ale nie jakieś jak działa blockchain, jaki portfel wybrać, jak działają giełdy albo jaką giełdę wybrać i tak dalej. Zero technologii, tylko o zarabianiu. Wybierzemy pewnie naszych partnerów, naszych ambasadorów, influ, którzy rzeczywiście mają coś sensownego do powiedzenia i przede wszystkim zarabiają z rynku, żeby powiedzieli, jak zarabiać z rynku. No bo umówmy się, jakby wszyscy tu jesteśmy dla technologii.
Tak, oczywiście.
Tak.
200%.
Mieliśmy side event na CryptoSphere, który moim zdaniem, znaczy nie tylko moim zdaniem, ja byłem zachwycony tym, jaki feedback dostaliśmy, ale mieliśmy właśnie taki zwrotny feedback, że super, nie? Że może nie wszyscy już chcą słuchać o tym, jak coś działa, tylko ludzie chcą wiedzieć, jak inni przewidują rynek, jakich narzędzi korzystają, jakich, nie wiem, jakie portfele obserwują, jak wyznaczają piki, kiedy sprzedają, kiedy kupują i tak dalej, i tak dalej, nie? Więc chcemy zrobić konferencję tylko ludzi, którzy zarabiają na rynku. I to wstępny plan jest, nie wiem, czy powinienem to mówić, ale powiem, żeby zrobić konferencję na przykład w piątek od godziny 11, żeby ludzie mogli się wyspać, do godziny powiedzmy 16, 17, bo ile można, że tak powiem, słuchać.
No jasne, jasne.
I piątek tylko zarabianie z rynku i sobota też pewnie od 11 do 15, później pewnie jakiś networking i wieczorkiem Cashify.
Oj, to jest to, co tygryski lubią najbardziej.
Tak.
Jeszcze zapytam o Cashify. Termin października jest pewny, czy nie? W sensie, czy może być przesunięte?
Nie, nie, rzucam, żeby było w eter, bo nie ukrywam, że historia Cashify'u jest taka, że 2 lata temu z naszymi
Okej.
Znajomymi, którzy walczyli w Fejmie. Zrobiliśmy prima aprilisowy żart i wrzuciliśmy informację, że ruszamy z galą freak fightową dla ludzi w krypto. I ogólnie poszło super. I w tym roku chcieliśmy to powtórzyć, ale się nie wyrobiłem, żeby nagrać i opublikować filmik 1 kwietnia. Więc stwierdziłem, że jak już byłem w Rzeszowie tam u Don Diego i Karola Millera, z którym prowadzimy kantor w Rzeszowie, że nagramy w sumie, nie? Też dla beki. No i nie ukrywam, że filmik został odebrany bardzo poważnie.
Okej.
Bardzo poważnie i stwierdziłem, że w sumie jak się już rzuciło słowa, to żeby nie być takim gołosłownym, to może rzeczywiście trzeba coś takiego zorganizować. Nie ukrywam, że ja, nie wiem, biłem się ze 3 razy w życiu. Nie pamiętam tych momentów, bo jakby to...
Nigdy się ich nie pamięta.
Tak, to nie chodzi o to, że byłem pod wpływem, tylko po prostu to były takie emocje, że tak, że mało co pamiętam, ale powoli się mentalnie przygotowuję do tego, żeby zacząć treningi, po prostu, nie?
Czyli co? Czyli rozumiem, że tu tak rzucę troszeczkę takim małym wątkiem jakby ogniem, że powiem, konkurencji. Czyli co, myślisz, że szansa, pojedynek CEO Cashify Jakub kontra CEO ari 10, nie pamiętam imienia, myślisz, że to może być?
Janusz.
Janusz?
Wiesz co? Myślę, że tak. Nie wiem, czy na Cashify Fight, dlatego że ja dostałem wyzwanie z kolei od Janusza, żeby zrobić to na Big Business Boxing Polska.
Okej.
Obydwie gale miały być charytatywne, więc fajnie jest wspierać. Ja nie ukrywam, że nie to, że się boję, tylko ja nie lubię przegrywać, a wiem, że Janusz ćwiczy. Ćwiczy, boksuje. Ja z kolei, no jakby też nie ściemniam, ja mam po prostu tak mało przestrzeni w głowie, żeby pójść na trening. W sensie nie chodzi o czas, tylko chodzi o takie capacity, że ja mam tyle na łbie, że ciężko mi się jest, wiesz, zebrać, pójść na taki trening, żeby się na nim skupić, że nie myśleć o robocie, więc mi tak naprawdę w przygotowaniach tylko i wyłącznie to przeszkadza, bo ja się nie, jakby nie boję się wyjść do ringu, tym bardziej, że znamy się z Januszem, można powiedzieć, że się kumplujemy, może gdzieś tam jakaś taka, wiesz, drama internetowa wyszła, bo widzę, że tak, jak to mówią, tak, jakieś tam dymy były, jak to mówią, konferencje to lubią, ale lubimy się jakby,
No, musi być zdrowa rywalizacja. Uważam, że rywalizacja jest zdrowa, nie?
Jak możemy, to się wspieramy, więc jakby tu jakby wiesz, może właśnie powinniśmy nakręcać to bardziej, ale ja mam olbrzymi szacunek do Janusza za to, co zrobił. On też wiem, że jakby ćwiczy, więc nie ukrywam, że to nie jest tak, że wychodzę i wiesz, i kilka strzałów i jakby mam wygraną.
Nie jak tata Marcoń, no. <laughs> Znaczy może w drugą stronę.
Więc na pewno muszę się do tego przygotować. Trochę nie mam na to przestrzeni w głowie, ale się zbieram. Myślę, że w wakacje będzie trochę luźniej, więc tak. Chciałbym na pewno coś takiego zrobić, a widzę, że ma to ssanie bardzo duże.
Ma.
Mnóstwo osób się do nas odezwało, że chciałoby zawalczyć. Mamy kilku fajnych influ i to powiem wam, że tacy influ, że ciężko im jest znaleźć przeciwnika, nie? Więc mówimy tutaj o rynku krypto, nie? To są ludzie tylko z krypto, nie? Więc myślę, że byłoby fajne widowisko, jeżeli uda się to poskładać, a organizacyjnie myślę, że na pewno jesteśmy na to gotowi, bo mamy fajny zespół, który robi eventy i mamy ludzi, którzy normalnie robią też, składają też gale bokserskie i tak dalej. Mamy w swoich szeregach ludzi, którzy się zawodowo już tak naprawdę leją po mordach. No, więc jeżeli uważacie, że chcielibyście stoczyć tam swój pojedynek, swoją walkę, to zapraszamy. I wiecie, to nie chodzi o to, że teraz wy, nie wiem, chcecie stoczyć walkę i wyzywacie największego rywala czy osobę, której nie lubicie w świecie krypto. Owszem, może tak być, ale to równie dobrze może być wasz kumpel, z którym się lubicie na co dzień, bo umówmy się, to chodzi bardziej o widowisko, chodzi o zademonstrowanie swoich umiejętności. Przede wszystkim chodzi o ten fun, o sportową rywalizację i o nadrzędny cel, czyli pewnie zrobimy jakąś zbiórkę, pewnie będą jakieś przedmioty do wylicytowania, więc wiecie, chcemy to wszystko zrobić w szczytnym celu, nie?
Jasne.
Nie ukrywam, że w sensie nie chcę też, żeby to wyglądało tak, że teraz robimy kopię Business Boxing Polska, czy w ogóle, wiecie, ich w jakiś sposób naśladujemy. Uważam, że robią fajnie i uważam, że można to zrobić w świecie krypto, bo tyle jest osób w krypto, które chciałyby stoczyć takie swoje walki, że jestem przekonany, że wypełnimy całą, jak to się mówi, tą kartę walk ludźmi, którzy naprawdę siedzą w krypto.
Ja to od razu może wstanę trochę w obronie Kuby tego, co mówi, bo teraz tak. Żadnego zżynania bym powiedział, że nie będzie. Dlaczego? Dlatego, że jeden z polskich projektów, z którym już rozmawiałem i na InvestCupsach, rozmawiałem wcześniej z osobą, już za dużo powiedziałem, że na InvestCupsach, <laughs> ale podpowiem jeszcze jedną rzecz. Możecie się zaskoczyć na Katowicach, więc jakby Cashify nie jest jedyne, dużo osób na ten temat myśli. Zresztą ja uważam, że wszystko, póki jest w zdrowej, sportowej rywalizacji, To uważam, że naprawdę w porządku, a gala jak jest charytatywna, można było zrobić delikatny performance, póki to wszystko jest w dobrym smaku, bez ubliżania sobie i tak dalej. Myślę, jak ktoś jest w dobrym guście, to zawsze jest dobrym. A co do influ, to też zrobiłem takiego małego reveala. Ja również zostałem zaproszony jako zawodnik do gali Cashify, będę się ostro przygotowywał, mam pewne wsparcie ze strony swojej, mogę takiego zrobić też reveala, bo miałem tego nie robić, bo miałem to zrobić w 5-6 tysiącach, ale część z Was zapewne nie wie, ale służę w obronie terytorialnej od 5-6 lat, mamy tam naprawdę fajną ekipę sportową. Mam obecnie u siebie wicemistrza Polski, jeśli chodzi o mundurówkę, mam z jego strony zapewnione wsparcie, przykładowo na pewno jeśli chodzi o teorię, na pewno jeśli chodzi, gdzie powinien pójść na jakieś treningi z kickboxingiem, bo głównie z kickboxingiem wiążę swoją przyszłość i w przyszłym roku chciałbym właśnie w mundurówce wystartować również, ale najpierw Cashify i najpierw generalnie tutaj, że tak powiem, ten pojedynek charytatywny. Pytanie tylko teraz, jak ja znajdę przeciwnika, bo jak ja mam ponad 2 metry wzrostu, to może być mały problem.
Słuchaj, świat krypto.
No to słuchajcie, jak jesteście, ktoś z was jest influ i chciałby się zmierzyć, serdecznie zapraszam. No nie wiem, co mogę więcej <laughs> powiedzieć, chyba raczej dotyczącej tej propozycji.
Nie, mówię o tym, że Damian Migała ze świata krypto.
A, krypto, okej.
No, on ma też 2 metry.
Tak?
Tak, ale nie wiem, czy on chce boksować. W sensie to nie jest, wiesz, jakby nie wywieram żadnej presji, bo uwielbiam Damiana, współpracujemy. Tak naprawdę Damian to jest gość, z którym współpracujemy chyba najdłużej w historii. On był od samego początku, jest super, się kumplujemy, więc nie rzucam tego jako wyzwanie, bo tutaj właśnie zauważyłem, że jak się już kogoś, wiesz, jakby wymienia te nazwiska, to jest jednoznaczne, że wiesz, stawaj, a jak nie staniesz, to jesteś pizda. Broń Boże, tak nie jest, ale to jest chyba najwyższa osoba, którą znam w tym świecie krypto, nie? Ma olbrzymie łapy, wiem, że trenuje, także kto wie.
No i świetnie. A, no to jak trenuję, to może być ciężko,
W sensie trenuje siłownię, nie wiem jak tam z...
to ja też siłownię właśnie, także to Damian, słuchaj, jak byłbyś chętny, kieruję te słowa do ciebie, jakbyś był chętny na dżentelmeński, fajny pojedynek z delikatnym pewnie performancem dla jajców oczywiście, no to oczywiście serdecznie zapraszamy, bo pogadajmy sobie gdzieś na privie i myślę, że to jesteśmy w stanie to zrobić.
No właśnie, no.
A szczyl jest setny, bo to jest będzie gala charytatywna, więc tutaj myślę, że jest to warte.
Tak, no.
Dodatkowo jeszcze zapytam, Kuba, a nie myśleliście zrobić, bo też jak usłyszałem o tym pomyśle, to pomyślałem, że to byłoby ciekawe, bo jeżeli miałby Janusz walczyć w Cashify Fight, to Ari Fight może by oni zgodzili się zrobić, ewentualnie zrobić taką galę, nie wiem, czy widziałeś kiedyś, jak jesteś z grami komputerowymi zaznajomiony, była jakaś taka gierka, powiedzmy Capcom kontra Namco i tam był Tekken kontra Street Fighter i można było na kanwie tego zrobić taki, wiesz.
Dobra, to jeszcze po ogólnie trochę się cofnę. Albo nie.
No nie, czyli pomidor, pomidor, pomidor.
<laughs> Albo nie. Pomidor, no bo ogólnie zamysł tego był zupełnie inny.
<laughs> No. Aha.
Myślę, że też będziecie zaskoczeni, ale sobie zostawię ten smaczek na sam koniec, nie?
Okej.
Więc jakby tak, myślę, że i tak sprzedałem tyle informacji, że muszę puścić to wideo mojemu działu marketingowemu, żeby się dowiedzieli, jakie są plany, bo wiesz, tam jeszcze nic nie jest poskładane.
Ale już tak się dowiedzieliśmy dużo, więc wiadomo. Pan ambasador się ucieszy, pan ambasador się ucieszy na pewno, no.
Tak, na pewno, na pewno, ale wiesz, no wszystko chodzi o to, żeby robić to w dobrym smaku, w dobrym tonie, w szczytnym celu i żeby nie było czegoś takiego, że wiesz, że tam są jakieś prowokacje, bo nie o to chodzi.
Jasne.
Ale w sumie, jeżeli ludzie lubią się tłuc na Twitterze i wiesz, można zobaczyć, czy ktoś jest tak samo mocny w pięściach jak w gębie, nie?
Ja myślę, że mamy kilka osób, które mówią, powiedziały wprost jakby, że no nie wiem, nie chcę mówić tutaj rzucać nazwami, ale na przykład, no dobra, nie powiem, bo to ktoś się może na mnie obrazić, ale ktoś tam kontra reszta świata, wiecie, na Twitterze macie osoby, które mają swoich zwolenników.
Zrobiliśmy post, gdzie wrzuciliśmy informację o tym Cashifycie, bo swoją drogą nasz zawodnik, można obejrzeć tą walkę na YouTube, wygrał ostatnio na Business Boxing Polska walkę i tak wiesz, trochę było taka narracja, że to jest właśnie zawodnik Cashify, no bo zawodnik Cashify, tak?
No bo jest, tak.
Chociaż jak się zapisywał do tej walki, to jeszcze nie był w teamie.
Ale no...
W międzyczasie go wciągnęliśmy na pokład i później się okazało, że tam walczy, więc tak idealnie się zebrało marketingowo. No, ale long story short, zrobiliśmy właśnie informację takiego posta, gdzie pytaliśmy ludzi, kogo by zobaczyli w walce, no i padły tam bardzo ciekawe kombinacje, więc kto wie, może wiesz.
Ja to bym powiedział nawet, w sensie, dobra, powiem, no trudno, tubylec kontra reszta świata. Myślę, że to jest pierwsza <laughs> propozycja, nie wiem, znaczy ja nie mam problemu z tubylcem, ale są ludzie, którzy mają, właśnie nie wiem skąd się to bierze, no ale to jakby wiadomo, tutaj jakby tubylca dziabnąć, to myślę, że bilety sprzedane.
No, to na pewno, to na pewno.
No.
Może to obejrzy, więc zachęcamy, zapraszamy. No, mamy osobę, która być może będzie walczyła w masce, bo jest osobą ukrytą, nawet jej nick tak brzmi, a chciałaby stoczyć walkę, nie?
O, okej. Okej.
Więc zobaczymy, no.
Fajnie, fajnie.
Może pójdzie to, nie wiem, w stronę jakiegoś wrestlingu i tak dalej. Nie wiem, na pewno nie chcielibyśmy robić czegoś, co jest, jak to się mówi, takie tanie, nie? Tanie, takie słabe, na siłę, takie wiesz, sztuczne.
Na siłę.
My staramy się być autentyczni, znaczy nie staramy się, no jesteśmy po prostu autentyczni, niczego nie ukrywamy, mamy takie luźne podejście do tego wszystkiego i na pewno nie robimy niczego pod publiczkę, także możecie być pewni, że będzie to miało swój smak, no bo umówmy się, jakby Zarabiamy tylko na wymianach, reszta jest tylko i wyłącznie po to, żeby albo zrobić szopkę marketingową ze smakiem, albo żeby komuś pomóc, tak? Bo to jest nasz cel. No i tyle chyba, nie?
No i tyle.
No.
To kochani, zostajemy, słuchajcie, jak tak się mówi, na łączach. Obserwujcie generalnie i Cashify, i mój profil. Tam się dowiecie więcej szczegółów, bo będziemy, że tak powiem, trzymać rękę na pulsie. Kuba, dzięki Ci bardzo.
Dziękuję bardzo.
Władca Monet, to był Cashify, Kuba. Trzymajcie się cieplutko, na razie.
Do zobaczenia.
Cześć.